Musisz to wiedzieć, zanim rozpocznie się rok szkolny. Tej jednej rzeczy powinni być świadomi wszyscy rodzice. Co zrobić, żeby dziecko samo chciało się uczyć? Jak to zrobić, żeby samo chętnie siadało do lekcji? Jak zrobić, żeby nie przejmowało się słabszą oceną? O tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku. Wiadomo, że jak posyłamy dziecko do szkoły, każdy z nas po cichu liczy, że jest rodzicem małego geniusza. Fajnie jest być rodzicem geniusza. Piąteczki się sypią, szósteczki, same pochwały, nagrody. Wszyscy takie zazdro, a ja mama geniusza. Nie no, rewelacja. No tak marzenia marzeniami, ale bardzo ważna jest nasza rola w tym. I teraz jest pewna rzecz, którą robisz lub będziesz robiła i teraz to, co zrobisz, jest ważniejsze od tego, jakie są predyspozycje dziecka, bo może naprawdę jesteś matką geniusza o nieprzeciętnej inteligencji, ale ty jako matka możesz albo tą inteligencję i ten potencjał wydobyć na wierzch i pozwolić mu rozbłysnąć, albo niestety go lekko stłamsić i zamknąć w takiej fajnej klateczce. Jak można towarzyszyć dziecku w tej edukacyjnej przygodzie? Opcja numer 1 to tak zwana klasyczna ocenoza. Co dostałeś z polskiego? Czwórkę. Jak to czwórkę? A piątek nie było? A Zuza co dostała? Piątkę. No, Zuza piątkę dostała, a ty co? No i co? No i kara, szlaban, no bura, tak, trzeba dziecko upomnieć, wytłumaczyć, słuchaj, przecież ty się nie uczysz dla mnie, uczyć się musisz, oceny są ważne, szkołę musisz skończyć, to nie jest to do łopaty pójdziesz, dzisiaj każdy musi być magistrem, no patrz, ja magister, tatuś magister, u nas w naszej rodzinie nie ma poniżej magistra, no, albo słuchaj, u nas w rodzinie nikt nie ma magistra, myśmy ciebie wszystko zainwestujemy, wszystko zrobimy, ty masz się uczyć, chłopie, jak nie, to ty zobaczysz, popamiętasz, no szlaban na to, szlaban na to. Ocenoza, tak? Stres, presja, ciśnięcie, wywiadówka tam od razu, wiecie, no, ustawione wszystko jest, no, palpitacja serca, jak telefon ze szkoły i w ogóle. Oceny są najważniejsze, ciśniemy dziecko, no bo jednak szkołę trzeba skończyć i to na najwyższych ocenach. No i to jest opcja numer 1. Mamy teraz opcję numer 2. Opcja numer 2 to jest takie nietradycyjne, ale takie odpuszczenie, czyli no bo już wiadomo, że ocenoza nie jest najlepszą opcją, no więc ja jako matka teraz wchodzę w opcję numer 2, po prostu jestem z dzieckiem, jestem dla dziecka, kocham bezwarunkowo, niezależnie od tego, jakie dziecko ma oceny, ponieważ oceny nie są najważniejsze. Ja stawiam na relację, chcę mieć z dzieckiem fajną relację i nie zamierzam cisnąć o oceny. No i sielanka, wydaje się, że jest to sielanka oczywiście, tylko że Jeżeli dodatkowo będziesz fajnie motywowała dziecko, będzie ok, a jeżeli całkowicie odpuścisz i będziesz mówiła, jak to jedynka, co jedynka, oni się na tobie w ogóle nie znają, chłopie. No, jak to ja tam pójdę, ja powiem, co ja o tym myślę. Albo no jedynka, jedynka, no jedynka, no. Dla mnie i tak jesteś najmądrzejszy, ty się w ogóle tą jedynką nie przejmuj. W momencie, kiedy tych jedynek się nazbiera, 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 szkoła się na dziecku naszym niestety nie poznała, musimy zmienić szkołę. Zabieram dziecko do innej szkoły. No, początek jako tako, trójeczki, później dwójeczki, znowu jedyneczki, znowu zabieramy dziecko, znowu się nie poznali, oj, źle, źle, źle. No i też dziecko niestety przesiąka takim klimatem, że ono nic nie musi, natomiast nauczyciele się muszą starać, żeby jemu było dobrze. Takie dziecko jest w stanie zmienić kilka szkół w swoim procesie edukacji. Sami ocencie, czy jest to zachowanie ok. A czy można inaczej? Słuchajcie, no ja jestem rodzicem, mamą dorosłej już córki, która cały czas miała swoje sukcesy edukacyjne. Mało tego, do dzisiaj pracuje intelektualnie i również ma sukcesy w swojej dziedzinie. Jak ja to robiłam? Ani nie stosowałam ocenozy, ani nie stosowałam klasycznego odpuszczenia i postawiłam na super relacje w zamian za to, że pozwalałam na jedynki. Nie, nic takiego. Te sukcesy edukacyjne, no nie ukrywam, że były solą w oku wielu osób i często słyszałam coś takiego, że no przecież to jest genetyczne, jakbym miała takie dziecko jak ty, takie zdolne genetycznie, no to też bym miała piątki i już. Uważam, że jest to bardzo krzywdząca teoria dla mojej córki, bo nikt nie widzi wkładu w pracę, który ona włożyła. I jest to krzywdzące również dla mnie, gdybym chciała się czuć skrzywdzona, ponieważ ja jako matka również włożyłam w to pewien wysiłek. Cechą charakterystyczną, jak zwróciłam później uwagę tych ludzi, którzy mówią, a wiesz, twoja córa, no to wiesz, jak ktoś jest zdolny, to nic nie musi w ogóle coś, hej, jaka w tym twoja rola i zasługa. Zwróciłam uwagę, że wszystkie te osoby, które mówią do mnie w ten sposób, mają dzieci, które nie osiągają sukcesów. O, i taka charakterystyczna ciekawostka. Jeżeli osoba zwraca się do mnie taka, której dziecko również osiąga sukcesy edukacyjne, to nigdy nie powie, wiesz, u Ciebie to na pewno jest genetyczne. Nigdy, bo my wiemy, co my robimy dla naszych dzieci i jak motywujemy te nasze dzieci. Co ja robiłam? Kiedy Ola wychodziła do szkoły, mówiłam jej, baw się dobrze, córcia, otwórz się na coś nowego, będzie na pewno wspaniale. Jak wracała ze szkoły, cudownie córcia, dobrze się bawiłaś, jak było? Dowiedziałaś się czegoś nowego, nauczyłaś się czegoś nowego, co wiesz więcej niż to, co wiedziałaś rano. Było coś ciekawego i tyle. Coś cię zdenerwowało, coś cię wkurzyło, coś było przyjemnego, tyle. Ona otwierała się sama. Nigdy jej nie pytałam w ogóle o żadne oceny. Uczyłam ją też, że jeżeli dostanie dobrą ocenę, to fajnie. Jeżeli dostanie złą ocenę, a może dostać złą ocenę, to musi ją po prostu poprawić, nie ma w ogóle końca świata. Ja z tego nie zrobię tragedii. Zobaczcie, jakie to jest podejście. Ucz się, natomiast Wypadki przy pracy są normalną rzeczą. Kiedy Ola dostała kiedyś złą ocenę, było to w czwartej klasie, jakoś sprawdzian źle poszedł dzieciom, dziewczynki płakały, chłopcy zresztą też nie mieli wesołych min. Jedyna Ola podeszła do pani i zapytała, ja chciałam zapytać, kiedy mogę ten sprawdzian poprawić. Jak pojechałam odebrać dziecko ze szkoły, ta nauczycielka podeszła do mnie i powiedziała: proszę pani, chciałam pani bardzo pogratulować, jest to najzdrowsze emocjonalnie dziecko, jakie kiedykolwiek w ogóle widziałam. I mówi, nie wierzę, że jest to przypadek i pani na pewno nad dzieckiem pracuje. Powiedziałam, tak, oczywiście, bardzo mi na tym zależy. Moje dziecko kiedyś, kiedy była wywiadówka, mówi do mnie tak: mamuś, a dlaczego oni wszyscy się boją, jak jest wywiadówka? Dlaczego i tak wszyscy drżą i tak w ogóle takiego mają cykora? Ja mówię, dziecko, no bo to jest tak, że jak rodzice wrócą z wywiadówki, jeżeli były słabsze oceny, no to oni dostaną, nie wiem, czy dostaną lanie, dostaną jakąś karę, w ogóle jakieś coś, będzie w ogóle nieprzyjemnie. Naprawdę? No naprawdę, no tak robią rodzice. A my tak nie robimy, nie? My tak nie robimy. Więc no, można również inaczej, ok? Dziecko się czuło dobrze, cudownie, ale również było motywowane. To nie jest tak, że było odpuszczone i to nie jest tak, że było ciśnięte. Czyli łapiecie, kochani, złoty środek. Jaki wniosek? Moi drodzy, nieważne rodzicem jak wielkiego geniusza jesteście, jeżeli nieumiejętnie podejdziecie do motywowania dziecka, do towarzyszeniu dziecku na ścieżce edukacyjnej, możecie mieć tylko dwa efekty. Albo wydobyć z niego to, co najlepsze, albo po prostu niestety stłamsić to, co w tym dziecku jest najlepsze, ten cały potencjał. Także mam nadzieję, że ten odcinek zainspirował Was do przemyśleń. Czekam na Wasze komentarze, co o tym myślicie, jakie macie doświadczenia. Podzielcie się ze mną, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!